Drugi dzień pobytu w okolicy Pienin. Niezbyt pogodny, tam na drzewach wysoko śnieg. Coś popadało. Miejmy nadzieję, że już przestanie. Jesteśmy na rynku w Krościenku. Idziemy zdobywać Sokolicę. Na razie spacerujemy asfaltem. Jesteśmy na wysokości kładki nad Dunajcem. Wczoraj przyjeżdżaliśmy obok niej po tamtej stronie rzeki. Dziś widzimy ją od strony Pienin. A przed nami ośnieżona szafranówka. W lutym tam tak biało nie było jak teraz. Kapliczka Świętej Kingi nad Dunajcem sobie stoi. Tędy uciekała Kinga z klaryskami przed Tatarami w tysiąc dwieście osiemdziesiątym siódmym roku do Zamku Pienińskiego, przy którym mamy nadzieję dzisiaj być. Teraz dostaniemy popalić, ale za czterdzieści pięć minut mamy być na szczycie Sokolicy. Festiwal biegowy w Szczawnicy ciąg dalszy. Zawodnicy sobie biegają. A tu mamy widok na Szczawnicę i Beskid Sądecki. To już zaczyna taki śnieg z deszczem padać. Chyba że to z tych drzew wszystko skapuje. Przy szlaku znajduje się jaskinia. Jaskinia nad Polany Sosnówki. Nie wiemy oczywiście nic na jej temat. A chyba tam nie będziemy włazić. Pełno liści i nie wiadomo, jak to tam jest daleko. Nie wzięliśmy ze sobą lampek. Zbliżamy się do przełęczy Sosnów. Już tu jest piętnaście metrów ode mnie ta tabliczka. To taka polanka.
Z warunkami wczesnowiosennymi albo późnojesiennymi. Przy drugiej stronie zbocza Beskidu Sądeckiego. No i przybielone, jakby na to nie patrzeć. W lesie może mniej, ale na polankach, na trawie jak najbardziej. Końcowy odcinek podejścia do kasy. Trzeba będzie sobie kupić bilet od kwietnia, od dwudziestego kwietnia. Wymagany jest bilet do wejścia na Sokolicę i na Trzy Korony. W jednym dniu działa i tu, i tu. Na, w tych okresach poza sezonem głównym osiem złotych, ulgowy cztery, w lipcu, sierpniu dziesięć, ulgowy pięć. Ciekawe, czy komuś się tu chce dziś siedzieć. Końcowe metry podejścia. Za chwilę będziemy widzieć, chyba będziemy widzieć Dunajec. siedemset czterdzieści siedem Sokolica. Ale za dużo znów gór to nie widać. Jeszcze tam parę metrów do końca tego podejścia. Tam widzisz, tu jest ta słynna sosna i Dunajec. Co nieco zamglony, ale widać go. No i trochę śnieg nam tu sypie. Zaczynamy zejście. A jeszcze tu spojrzenie na Dunajec i niestety zachmurzone Trzy Korony. Śnieg nam tu pada. No i sobie powoli będziemy ostrożnie schodzić po tych śliskich, wapiennych kamulach. Po zejściu z Sokolicy wróciliśmy z powrotem na przełęcz i teraz kontynuujemy naszą wycieczkę zielono- niebieskim szlakiem. Przepraszam, w kierunku Czertezika.
To już?
Powoli zbliżamy się do szczytu Czertezika. Podejście jest dość strome, ale jest dużo zakosów, które to wypłaszczają. Najbardziej taki stromy odcinek już przynajmniej według mapy powinien się kończyć. I za niedługo będziemy na grzbiecie. Doszliśmy do platformy punktu widokowego na Czerteziku. Coś tam chmury w dole. Czy coś widać? Średnio widać. Zaczyna się podejście na Czerteź. Napisane było na szlakowskazie przed chwilą, że jest to przejście eksponowane. Jeżeli ma być zabezpieczone takimi barierkami, to nie wiem, na czym by ta ekspozycja miała polegać, no ale kiedyś już tu szliśmy, ale to było dawno temu. Ja nie pamiętam, jak to przejście wygląda. W każdym razie teraz szlak niebieski z Czertezika na Czerteź. A tu już taki fragment pokonaliśmy z zabezpieczeniem oczywiście w postaci balustrady. Z tym, że na razie nie ma widoków. Już oczywiście pomijając fakt, że są chmury, ale są też drzewa. No ale dochodzimy za niedługo do Czertezia.
Tu takie schodki, skałki się skończyły. Przed chwilą było fajne podejście po skałach. A teraz jeszcze idziemy.
Idziemy dalej. Się zaczyna zimowo robić.
Wychodzi na to, że jesteśmy na Czerteziu. Teraz musimy trochę zejść na dół. Nie kojarzę, czy to jest to miejsce z tym punktem widokowym. Spróbuję tu dojść do tej barierki, ale no dziś to my tu nic nie wypatrzymy. Tam to byłby Czertezik prawdopodobnie. No a tam gdzieś w dole, ale trochę dalej niż w przypadku, znacznie dalej niż w przypadku Sokolicy, jest Dunajec. Kontynuujemy nasz marsz szlakiem niebieskim. Teraz podchodzimy pod jeszcze jeden szczycik, Ciemny Wierch. siedemset bodajże dwadzieścia albo czterdzieści. Ale to powinno być lada moment. I Ciemny Wierch zdobyty. Jest on trzy metry od szlaku. Ale niestety widoków z niego nie ma, bo oczywiście drzewa zasłaniają. Tam mamy nasz szlak niebieski. No i teraz schodzimy w kierunku przełęczy, kolejnej przełęczy na trasie. Po opuszczeniu przełęczy, której nazwy oczywiście nie pamiętam, ale jak się dowiem, to może tu coś napiszemy, na której jest taka przyjemna polana. Bez widoków oczywiście, bo drzewa zasłaniają to ze wszystkich stron, ale zaczynamy podejście na następny szczycik, Szutrówka. Na razie są drewniane schody. Taki trudniejszy skalny fragment na podejściu na Szutrówkę. Aczkolwiek, żeby nie było, idzie się po schodach.
Szutrówka znajduje się parę metrów od szlaku, ale ścieżka jest jak najbardziej zapodana. No, ktoś już tu był. Taka przebitka ze szczytu szutrówki. Szlak idzie tam dołem. dziesięć metrów niżej schodzę i walczymy dalej z tym szlakiem niebieskim. Łączymy się ze szlakiem żółtym, który z Krościenka biegnie na przełęcz Szopka. Wel chwała Bogu. Teraz decyzja. Krościenko czy Trzy Korony? Zapadła decyzja, że jednak wracamy do Krościenka szlakiem żółtym. Już sobie podarujemy Trzy Korony. Teraz idziemy taką wygodną drogą, chyba też rowerową, wśród takiej polanki dość przyjemnej. No i jeszcze nam zostało pół godziny. Jeszcze trochę zejścia przed nami i będzie dość stromo, ale jakość drogi już raczej się nie zmieni. Jesteśmy na granicy, na granicy Parku Narodowego. Tam się już znowu pojawiają widoki na Beskid Sądecki. Tutaj mamy dojście, połączenie z zielonym szlakiem, który tam się z nami rozdzielił w okolicach Czertezia. No i już mamy blisko do Krościenka, już tam gdzieś pomiędzy drzewami domy prześwitują. Jeszcze trochę tego zejścia. Trochę z, z modyfikacjami, ale udało się pozytywnie zrealizować plan dwudniowego wyjazdu. Prawda? On miał być wyłącznie rowerowy, a nie rowerowo-górski, no ale góry też są super. Także wszystko pasi. To jeszcze ostatnie ujęcie krzyża z informacją, żeby podziękować Bogu za to, że się ma oczy. I fajny widok na Krościenko i na Dunajec.